Oglądałeś końcówkę konkursu uważnie, jakie spostrzeżenia?
No daleko skakali, no.
Dawid, maleńko brakowało.
No niedużo, niedużo brakło.
Piotrek, tak się zastanawiam zupełnie poważnie, skąd się biorą te wahania twojego podejścia do dnia skokowego? Bo dzisiaj taki troszkę nieobecny, troszkę taki stonowany, a na Kulm było <laughs> szaleństwo.
Też się nad tym zastanawiam. <laughs>
Nie ma górala mądrego, który by wpadł na to.
Nie ma. <laughs>
Jakie te skoki dzisiaj były? Rzeczywiście im dużo brakowało? Takiej energii przede wszystkim, no bo widać było, że taki byłeś trochę ze spuszczoną głową.
Znaczy nie, no drugi skok był bardzo fajny. Ale krótki i tak. <laughs> Także no pierwszy no był taki trochę zepsuty, a drugi był w porządku.
To dobra informacja, że stąd wyjeżdżamy. Rozumiem, że ta karuzela pędzi dalej i wraca na tylko większe obiekty.
No Lahti tam dużo większe nie jest, ale jest w porządku.
No ale trzy konkursy to już duża dawka taka emocji, walki, mobilizacji.
Tak? Trzy są?
Za Kuusamo jest jeden.
Aha, no to fajnie. <laughs>
Piotrek, taki weekend dużo mówi tobie?
A co mi ma mówić?
No nie wiem, no coś, jakieś spostrzeżenia po tym weekendzie tutaj a propos tych twoich skoków.
<laughs> No. <laughs> Coś zawsze jest. <laughs>
No to jakie spostrzeżenia?
Może sobie zostawię to dla siebie. <laughs>
Było trudno tutaj rzeczywiście, no to jest też taka skocznia, gdzie skaczecie właściwie wszyscy gdzieś tam w jedno miejsce, prawda? Te różnice są niewielkie i te warunki jednak, no tutaj ten wiaterek rozdawał troszeczkę karty mimo wszystko, bo raz było pod narty, raz było w plecy na tych skoczniach, to chyba ma znaczenie duże.
No, trudno mi powiedzieć, no ja tam raczej ekspertem odnośnie wiatrów nie jestem. Także nie wiem, ale nie, no myślę, że no weekend jak weekend, no dawałem z siebie tyle, ile mogłem. Wczoraj było lepiej, dzisiaj gorzej, no takie skoki, taki sport.
Lahti to jest skocznia, na której medal zdobyłeś, to jest skocznia, na której lubicie skakać?
Znaczy ogólnie nas wszystkich lubimy. <laughs>
Ale nie wiem, czy ta szczególnie jakoś akurat pasuje.
Znaczy no to jest tak, no trudno to ten, no trzeba po prostu skakać to, co się umie, no i tyle, a resztę no to cieszyć się z tego, że możemy skakać, rywalizować i no i walczyć najlepiej, jak potrafimy w każdych zawodach.
A z sentymentem będziesz wracał do Lahti?
A co tam było?
Mistrzostwa świata.
<laughs> Tak? Jakoś tak nie pamiętam. <laughs>
No tak, możesz nie pamiętać. <laughs>
No.